Trzeba tak, subskrypcję Boro zostawić, polajkować oczywiście, zapisać sobie w zakładkach. E, śniadanie, my, my się winda, winda doznania, nie? Ale dobra, dobra. W przenośni i a tam ktoś dobrze przyjechany. Ramosa koszulka, czerwo. E, dwa piwa, bramka, bramka, zielona murawa. No i co? Nieźle, co? Słuchajcie, sytuacja jest taka, że wyglądam jak popierdzieleniec jakiś. Jak ja tak będę chodził po ulicy, to po prostu aż mi wstyd na samą myśl. Ale z drugiej strony jestem youtuberem, do wstydu jestem przyzwyczajony. Podasz mi czapeczkę? Bo muszę wejść do windy. Muszę wejść do windy. Gosiu, karta, kartę bierzesz? Czy pan Struś jest rudy? Pan Struś? Co to kurwa jest pan Struś? To jest najbardziej popierdzielona akcja, jaką robiłem, jeżeli chodzi o robienie live'ów i innych rzeczy.
Patrz, jadą te, jadą te mędy pomarańczowe, już mnie denerwują.
Nigdy, nigdy nie do... Ej, oni, ja <laughs> od dziewiątej rano ich widzę na tych hulajnogach, znaczy nie wiem, czy ty...
Ej, Polska, gol!
A otwórz mi też, ja też chcę.
La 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 la.
O, dziękuję. Czy wygramy, czy przegramy? Jeden chuj!
Jeden chuj! Ja wam pokażę, jak to w ogóle wygląda. Otwierasz, a tam masz światła, jakieś okablowania. No chłopie, jak się filmów naoglądałeś, <laughs> to to zaraz pierdyknie ci jak nic. Here, here. Yeah, camera.
Okay. This is camera, yes?
This is a power bank and P C for the router.
Okay.
I can open this as well.
Okay. This is good. Thank you. That's okay.
Uh, yeah. Thank you. Uh, could you? Okay. And this?
It's okay.
Okay. And uh, no comprendo, no comprendo.
¿Qué hora
Eh, a las tres.
Tres horas.
Sí. Eh, no, no, tres, tres. Cicho tam.
Co powiedział?
Eh, dos horas, dos horas, dos horas.
Dos, dos sangria para mi.
Ale widać, że atencjusz. No
Czemu ja do niego mówiłem po hiszpańsku, ty? <laughs> Ale porąbana faza. Przechodzimy. Niosę w majtkach gaz pieprzowy. Ale zobacz, ilu Polaków, no jest jak u siebie, no jak u siebie.
Tak na oko wszyscy.
No, no dokładnie. Polacy gramy u siebie. Gramy u siebie. Polacy gramy u siebie. Gramy u siebie! Polacy gramy u siebie! Gramy u siebie! Polacy gramy u siebie! Raz chłopak zaj... Zobacz, co poszło! Polacy gramy u siebie! No, tylko raz zaintonował, poszło wszystko.
Poprosiłbym was na początek o jakieś pozytywy może z tego meczu? Jesteśmy w stanie wskazać, wyciągnąć jakiekolwiek?
Ja, ja bym poleciał klasykiem. No jesteśmy dziadami, no. Czailiście minę, minę gościa, jak otworzył plecak. On na mnie spojrzał jak na, jak na typa, który wnosi jakiś ładunek wybuchowy. Mała panika się zrobiła akurat tu, gdzie siedzimy. Niemieccy kibice. Ze względu na niespodziewane atrakcje musieliśmy zejść z trybuny około trzydziestej minuty meczu.
Dodatkowe atrakcje dostaliśmy bodajże gazem pieprzowym, także całkiem sympatyczna akcja.
Dawaj! Faul, faul, kurwa! Czerwona wy... Jest! Kto wygra mecz? Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Robimy dym! Mordo, robimy dym!